Witajcie widzowie. Mamy niedzielę. 7 grudnia dzisiaj. Zbliża się 12 w południe. Postanowiłem jakiś ciekawostek w lesie poszukać. Może jakieś grzyby się trafią, nie wiem. Jeszcze resztki śniegu. Taki ewenement mamy dzisiaj 9 stopni i naprawdę jest bardzo, bardzo ciepło. Zobaczymy, co ten las pokaże. Nie będę oczywiście przynudzał i kręcił bezsensownego filmu, dlatego jeśli coś będzie do pokazania, to oczywiście Wam pokażę. No to komu w drogę, temu w las. Na start jedynie ładne widoki można zobaczyć. Jeszcze takie resztki śniegu. Mrozów jakichś tam szczególnych nie było. Chyba minus 7 było najwięcej. Minus 5, minus 4. Także to takie problemów z samochodem też szczególnie nie było, żeby nie odpalał. Pamiętam zimy, gdzie minus 31 się pokazywało i samochód odpalał bez problemu. To może coś spod tego śniegu dojrzymy dzisiaj. Zobaczymy, no dopiero zacząłem spacerek. Idziemy dalej w las. W taki oto sposób wyglądają grudniowe młodniki. Liście się już ładnie uklepały po mrozie. Jeszcze troszkę śniegu. Dopiero początek zimy. W zasadzie chyba jeszcze się nie zaczęła astronomiczna zima. Także ciąg dalszy jesieni. Tak to wygląda. 25 minut tak sobie chodzę, żeby nie siedzieć przed telewizorem, bo i tak nie oglądam. Jedynie kanały na YouTubie. Zobaczcie, jak ładnie liściasty las się prezentuje. A teraz wejdziemy tam w sosnowy las i zobaczymy, jak to wygląda w zimie w wysokim lesie. Słoneczko oślepia i powiem Wam, drodzy, że gdyby nie te resztki tam śniegu, nigdy bym nie spodziewał się, że to jest zimowa sceneria. Zobaczcie, las wygląda bardzo przyjemnie, a ciepło było 9 stopni. Może teraz jest jeszcze cieplej, bo mi w kurtce się robi dosyć gorąco. Idziemy dalej w głąb, może jakiegoś grzybka znajdziemy.
No, wysoki las wygląda bardzo, bardzo pięknie. Zielono tu, w ogóle nie czuć, że to jest jakakolwiek późna jesień, zima ze śniegiem. Chociaż oczywiście widać te placki śniegu. Tu mamy taką dolinkę i takie miejsce do biwakowania. Nawet kamieniami obłożone miejsce na ognisko. Można sobie tu posiedzieć. Tam takie skałki są. To wszystko takie schowane w takiej dziurze. O, tutaj na dole właśnie. Dobra, a my idziemy dalej. No i przemaszerowałem ten tutaj cały wysoki las. Wyszedłem na drogę. Idziemy na skrzyżowanko i później kawałek drogą odwiedzę takie miejsce, gdzie były podgrzybeczki. A na drogach bardzo często takie niektórzy ludzie chodząc wyciągają to z głębi lasu, a jak służby leśne jeżdżą, to zbierają te śmieci. No przykra sprawa, że w ogóle trafia to do lasu. Lecimy, drodzy, dalej. Tutaj jest to takie prawdziwkowe miejsce. Może się na przyszły rok już prześwietli, jak te liście poznikają z tych pociętych gałęzi. Bo w tym roku praktycznie nic tutaj nie było widać. Wszystko było pozasłaniane, a borowików tu zawsze było wcześniej. No w tym roku najmniej i to się ciągnie tak naprawdę jeszcze tam później dalej w tamtą stronę. Lecimy do przodu. Niedługo będzie godzinka, jak sobie tutaj spacerujemy. Doszedłem już do autostrady A4, tam słychać, jak samochody jeżdżą. Idziemy w tą stronę. Tu jest taki leśny staw. Poprzymarzane wszystko. A my idziemy na podgrzybkowe miejsce. No wiadomo, że nie liczę na żadne grzybki. Jeśli by coś miało być, to tkwiłoby zamarznięte do dzisiaj, bo dzisiaj wszystko rozmarzło. 9 stopni było. Zobaczymy, jak wrócę do auta, ile tam samochód pokaże, jaką temperaturę. Dobra, żeby nie przynudzać, idziemy dalej. O, zobaczcie. Leśne bajorko znalazłem. Dziki mają gdzie się myć i gdzie pić wodę.
Nawet sporych rozmiarów. Dobra, lecimy dalej. No i tu jestem <clears throat> jakby w najdalszym punkcie od samochodu. Niestety nawet zimowych grzybów nie ma. Jedynie takie coś można spotkać w lesie. Ewentualnie o takie żółte. I to wszystko, i to w złej kondycji. Dlatego grzybiarze w zimie i późną jesienią już zaprzestają chodzić na grzybki, bo naprawdę po prostu nic w tym lesie nie ma. Dobra, lecimy w stronę samochodu, ale teraz jakby inną trasą. To bo jak coś będzie ciekawego, to jeszcze pokażę. Powiem wam, drodzy, żywej duszy w lesie nie ma. Ani zająca, ani dzika, ani sarny, a o człowieku to zapomnij. Chyba jestem tutaj sam. Wracamy do domu, tu już taka zimowa sceneria. Droga pożarowa przed nami. Przejdę kawałek tą drogą i wejdę do lasu z powrotem, żeby skierować się w stronę samochodu. No, grzybów oczywiście tylko to, co widzieliście. Nie ma, nie ma nic. O, coś jest, sarenka. Jest. Pomarudziłem trochę i tam o, kilka jest. Przynajmniej 3-4 sztuki. Może przez drogę będą przechodziły, bo poszły w tamten młodnik. Zaraz zobaczymy. O, przechodzą przez drogę. Dwie przeszły. Dobra, nie będę czekał na kolejne, w każdym razie były. A my pójdziemy tutaj. Powiem wam, drodzy widzowie, jeśli ktoś wytrwał do tej chwili na tym moim grudniowym spacerku, dla mnie zimowe grzyby to taki blef po prostu. Jakieś tam gdzieś ktoś znajdzie, ale <clears throat> w większości lasów, tu gdzie ja chodzę na co dzień, o, zajrzę jeszcze do tego młodnika, nie ma ani boczniaków, ani tych innych fajnych grzybków zimowych, a jeśli coś było, to po tych mrozach wszystko skapciałe, beznadziejne. Dobra, lecimy jeszcze tylko tutaj do tego młodnika. Pozaglądam tutaj w te dziurki.
Chociaż wątpię, żeby cokolwiek tutaj było ciekawego. Już się troszkę, naprawdę się zgrzałem. Jest mi za gorąco. Już porozpinałem się, czapkę ściągnąłem. Kołnierz na szyję też. Dobra, lecę tutaj. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za wsparcie mojego kanału. Jakoś to powoli się rozwija. Powolutku, ale do przodu. Oczywiście wszystko dzięki moim widzom. Także za to wszystko Wam oczywiście dziękuję. Jeszcze coś może do auta dogram. Minęła 13:20, więc równe półtorej godziny sobie tutaj łażę w tej zimowej scenerii. Jeśli ktoś lubi, zachęcam sobie pójść, sobie tak pochodzić. O, nawet zobaczcie, całkiem świeże ślady, może i nawet dzisiejsze. Także ktoś w obie strony są, więc ktoś szedł tą i z powrotem po tym śniegu. No tak wygląda, jakby to było dzisiaj lub wczoraj. A się utrwaliły te ślady, także nie jestem odosobniony w leśnych spacerach. Fajnie sobie pooddychać świeżym powietrzem. Las zawsze daje, zawsze coś człowiekowi daje. Nawet właśnie zdrowe powietrze. No tak, to raczej wczorajsze chyba ślady. A może i dzisiejsze. Trudno mi wyczuć. Lecimy dalej. No, ale już tutaj w młodniczku żadnych śladów nie widzę. Więc tylko ja byłem taki desperat, że tutaj sobie wszedłem. Dobra, idziemy do samochodu. Zanim dojdę, to będzie równo 2 godziny w lesie. Na pewno lepsze to dla zdrowia niż siedzenie przed złodziejem czasu i przed propagandą telewizyjną, która wylewa się z każdej strony. Urabianie ludzi trwa. Takie jest moje zdanie. A ja wolę chodzić do lasu. Dobra, lecimy dalej. No i dla takich widoków idzie się do lasu. Zimowa sceneria. Zobaczcie z tej strony. Z tyłu całkiem fajnie, a tutaj zima. Dobra, lecimy, lecimy. Już mi się tutaj mierznie i strasznie mi jest ciepło. O takie jedynie można na takich starych pniach znaleźć, ale też przemarznięte. Tam widzę na pniaczku jeszcze więcej.
I to też wszystko przemarznięte. Zobaczcie, ile tego tu jest. O, i to by było tyle, jeśli chodzi o zimowe grzyby. Lecimy stąd. No i pragnę zakończyć tego gniota, czy jak zwał, tak zwał, ten filmik tym <laughs> niemiłym akcentem, ale mówię, jest to na środku drogi. Także przyniesiono to z lasu i tutaj zostało. Także tak wygląda. Chodzą do lasu z jakimiś napojami i wszystko tam zostawiają wewnątrz. Butelkę można zgnieść ładnie, sprasować i sobie schować do kieszeni. Mówię o plastikowej oczywiście butelce. Dziękuję Wam za oglądanie. Spacerek udany, 2 godziny w lesie. Naprawdę jestem wymęczony. Jest bardzo ciepło dzisiaj, naprawdę. To już niektóre listopadowe wypady na grzyby wyglądały chłodniej jak to dzisiaj. 9 stopni było, przypomnę. Także dziękuję za subskrypcję, za lajki, za jakieś tam komentarze. Wszystko to pozycjonuje kanał trochę lepiej. YouTube działa w taki bardzo, nazwijmy to, przykry sposób. Przez pierwsze 3 dni filmy są gdzieś tam pozycjonowane na wierzchu. Później ślad o nich ginie i jak ktoś nie zajrzy typowo na mój kanał, wtedy tych filmów nie ma szansy obejrzeć. Praktycznie w tej chwili w grudniu temat grzybowy zdechł całkowicie. Jeśli jakiś inny temat wrzucę, rozproszę po prostu. Później ciężko z powrotem wrócić na tor grzybowy, więc nie chcę zamulać jakimiś tam innymi tematami. Zostaję przy tych grzybach do przyszłego sezonu. Także miłego oglądania, jak ktoś dotrwał do teraz. Dziękuję jeszcze raz i do następnego filmiku. Może jeszcze w grudniu coś tam pokażę. Na razie.